Siema, tu Samanta.
Siema, z tej strony Tadek.
Witamy Was na naszym nowym kanale.
Pewnie się zastanawiacie, co tu ciekawego będzie można zobaczyć. No to tak, zacznijmy może od tego, że właśnie dzisiaj przeprowadzamy się do Hiszpanii, konkretnie na Majorkę. I to drugi raz w przeciągu ostatnich dwóch lat, trzech lat. Także zobaczycie, jak to wszystko wygląda, zobaczycie naszą podróż i później nasze życie na Majorce. A co dalej? Zobaczymy. Wyprowadzamy się z Opola. Nasze mieszkanie już jest w zasadzie puste. Zostały jeszcze jakieś tam ostatnie graty do zapakowania. I za chwilę będziemy jechać. Pokażemy Wam, jak do tej pory mieszkaliśmy. O, całkiem w porządku. Całkiem ładne mieszkanie. Nowe. Ale czas na zmiany. Czym będziemy jechać? No to już Wam mówię. Oto jest maszyna. Dobry, niezawodny Hyundai. Mamy do pokonania jakieś ponad dwa tysiące kilometrów, także mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Dojechaliśmy do Zgorzelca na Orlena. Ja nie wiem, czy wy widzicie, co się dzieje, ale po trasie tak zaczęło sypać śniegiem. To jest normalnie biało. Nawet autostrada jest cała biała, także no pff, robimy sobie krótką przerwę, bo jechaliśmy jakieś dziewięćdziesiąt na godzinę za ciężarówkami. Zobaczymy, jak będzie dalej. Mam nadzieję, że to tylko taki początek kiepski. To jest nie do wiary. Czas na pyszną kawusię w jakże to wspaniałych okolicznościach przyrody. Łyk kawy i jedziemy dalej. Zostało nam tysiąc pięćset kilometrów. Prawie nic. Siemanko. Witamy w kolejnym dniu naszej podróży. Jesteśmy w tym momencie gdzieś we Francji. Nie wiem dokładnie gdzie, chyba jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów od Lyonu. Także ponad połowa drogi za nami. Łatwo w nocy nie było, ponieważ od Polski przez w zasadzie całe Niemcy śnieżyca jak diabli.
Wypadki, korki, także troszkę nam się nasza podróż przeciągnęła. No ale na szczęście już jesteśmy. Jak widzicie, pogoda we Francji już się znacząco zmieniła. Świeci słońce, nie ma chmur. Także zostało nam jakieś osiemset kilometrów do Barcelony. Zatrzymaliśmy się na chwilkę na kawę. Za chwilę ruszamy dalej. Szedłem z auta, żeby rozprostować nogi, zaczerpnąć świeżego powietrza, przejść się troszkę. Aż tu nagle patrzę w lewo, a tam nie będę narzekał, w sam raz na autostradę. Fajne te parkingi we Francji. Jeszcze króciutki spacerek, króciutka rundka. Wsiadamy do naszego wehikułu i jedziemy. Nie driver?
Tak, zgadza się. Kto kieruje?
Mały, ale wariat.
Witamy z Barcelony.
Z Barcelony.
Po dwudziestu sześciu godzinach dotarliśmy na miejsce.
Zmęczeni, z obalałymi tyłkami i plecami, ale dojechaliśmy.
Ale przeszczęśliwi. Tak, teraz czekamy na prom, o której wyrusza dwudziesta druga czterdzieści.
dwudziesta druga czterdzieści pięć chyba.
Także mamy chwilkę czasu, idziemy troszkę pozwiedzać, skoczymy na jakieś zakupy, coś zjeść. No i kolejny etap podróży nas czeka.
Zobaczyć trochę tego pięknego miasta. Prom płynie osiem godzin. osiem godzin, nie?
Tak.
Także na miejscu powinniśmy być około szóstej. Przynajmniej będzie można się wyspać. Będzie na to czas.
Tak. Później około godzinka jesteśmy w nowym domu.
Także trzymajcie się, podziwiajcie porcik.
Tak.
Do usłyszenia.
Jest.
Jesteś na miejscu. Jesteśmy.
Tak. Dotarliśmy na Majorkę.
Siemanko.
I siemano.
Po dwóch dniach jazdy, ośmiu godzinach na promie jesteśmy.
Tak. Zmęczeni, ale szczęśliwi, dotarliśmy na miejsce. Patrzcie, jaka piękna pogoda. Jakie piękne widoki. Teraz tylko czeka nas rozpakowanie naszego bałaganu i relaks.
W kolejnych odcinkach pokażemy Wam, jak wygląda nasze mieszkanko.
Nasza okolica, razem pozwiedzamy, bo sami do końca nie wiemy, także będzie ciekawie.
Pokażemy Wam, jak się żyje na Majorce, także lajkujcie, obserwujcie. Myślę, że czeka nas ciekawy content. To, co właśnie oglądaliście, było naszym pierwszym vlogiem, także na pewno są jakieś niedoskonałości, trochę stresu.
Zmęczenie, chcieliśmy wam pokazać jak najwięcej się dało, no ale niestety wiecie jak jest.
Tak, to była męcząca podróż.
Tyle godzin na kołach, śnieg, wypadki, zjazdy z autostrady, wydłużona podróż o kilka godzin, także naprawdę <laughs> jesteśmy mega zmęczeni, ale również mega szczęśliwi, że w końcu tu jesteśmy, że wróciliśmy.
Ale tak. Po roku przerwy. Ale to opowiemy wam kiedyś całą historię.
Tak, kiedyś, kiedyś na pewno wam opowiemy, co tu się w ogóle wydarzyło, bo to jest aż nie do uwierzenia.
Tak.
A teraz musimy się wziąć za to. Także czeka nas rozpakowywanie, wnoszenie, nawet, nawet nie chcę wiedzieć, o której skończymy, ale, ale na pewno było warto.
Damy radę.
A najlepsze, najlepsze jest tam. Tak. O, robota na dzisiaj skończona. I idziemy na spacer, idziemy się przejść na plażę, która jest pięć minutek spacerkiem od nas.
Idziemy na spacer.
Teraz jesteśmy na, no nie wiem, można to, nie wiem, no, prom-, nie, promenadą tego chyba nazwać nie można.
Promenada.
Na dróżce prowadzącej do plaży. Jest tu parę knajpek, jakieś tam sklepiki, ale jeszcze wszystko, wszystko, wszystko nie, ale większość pozamykane.
Większość zamknięta.
Czek-
Pewnie od kwietnia standardowo się otworzą.
na bank czekają na otwarcie. No, ja już widzę plażę, zaraz wam pokażę.
No, jest przepiękna, naprawdę. Jak dla mnie jedna z piękniejszych na Majorce.
Piękny widok.
Cudowna.
Odwracam aparat i zaraz zobaczycie. Się, się na słońce załapiemy. Cudo. Przyjeżdżając oglądać mieszkanie, nawet nie wiedzieliśmy, że tu jest taka plaża. No tu cyk, miłe zaskoczenie. Już po oglądaniu mieszkania patrzyliśmy na Google Maps, co tu można ciekawego zobaczyć, co tu jest. I cyk. Takie znalezisko. Patrzcie, jak pusto. I ten kolor wody. No jest coś niesamowitego. Już wiem, że tutaj będziemy chyba często siedzieć.
Plan na dzisiaj wykonany, zakupy zrobione, chata troszeczkę ogarnięta, a myślę, że jeszcze jutro. No i powinniśmy mieć porządki z głowy, skręcanie, ustawianie, porządkowanie powinno już być załatwione.
Oby.
No i tak myślę, że od połowy tygodnia będziemy mogli Wam pokazywać trochę więcej z wyspy. Na pewno w planie mamy pojechać do Palmy,
Mhm. Przejść się po mieście, bo jest przepiękne.
przejść się po naszym miasteczku, też pokazać Wam, gdzie mieszkamy, jak to wygląda. Porto Colom, nie wiem, ktoś z Was był, dajcie znać. Dajcie znać, co byście chcieli na naszym kanale widzieć, co byśmy mogli Wam pokazać, co by Was interesowało. Ogólnie mamy zamiar filmować każdy dzień, każde miejsce, wszędzie gdzie pojedziemy, ale na co powinniśmy zwrócić uwagę? Co byście chcieli widzieć po prostu?
Mhm, tak. Co Was interesuje? Dajcie znać.
Myślę, że to by było tyle na dzisiaj. Będziemy się chillować. Piękny zachód słońca się szykuje. Także do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Nie zapomnijcie zasubskrybować i polajkować. Niech się niesie.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się, hej.
Hej.